Cześć, witam, witam, zapraszam na drugi kanał, bo mam dwa kanały tego typu właśnie łopapem, jeden i drugi tego typu, na drugi kanał też zapraszam tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Zapraszam wszystkich widzów, zaskrybujcie, zaraz podeślę wam linka tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu, zapraszam, zaraz wam udostępnię linka tego typu, zapraszam, żebyście udostępniali ten kanał, skrybowali, zaskrybowali, o, tego typu, może źle to powiedziałem, tego typu, udostępnijcie ten kanał, tego typu, no i prawdopodobnie dzisiaj widzimy się na lawie, tego typu wieczorem. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, miłego dnia wam życzę, zapraszam po prostu, widzicie, trzeba iść do przodu, tu taki mocno was zawsze uświadamia, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, hmm, no właśnie, a niektórzy idą do tyłu, tego typu, i to chujowe, tego typu, wow, właśnie, hmm. Niektórzy lecą do tyłu, cały czas do tyłu i chujowo wychodzi, tego typu, właśnie, trzeba myśleć tu, główką, nie dupą, tego typu. Zapraszam na drugi kanał, bo mam dwa kanały tego typu. Zapraszam, zaraz podeślę wam linka tego typu, wow.
Just a stranger.